Witam wszystkich. Sorry za to, że tak długo czekaliście na ten film, bo zapowiadałem go już praktycznie rok temu chyba. Jakoś we wrześniu pierwszy raz wspomniałem o tym, że go nagram. No ale jest tu dzisiaj przed Wami. Ogólnie będzie to nowa seria filmów na naszym kanale. Zaczynamy właśnie od wyciskania sztangi leżąc. Owca zapowiedział już, że zrobi przysiady, także spodziewajcie się poprawnej techniki przysiadów już niedługo też na naszym kanale. Dzisiaj, tak jak już powiedziałem, zajmiemy się właśnie wyciskaniem leżąc. No i co? Przechodzimy do tego wyciskania. Pierwsze, nad czym chciałbym, żebyśmy się skupili, to będzie szerokość chwytu na sztandze. Z reguły ludzie za szeroko chwytają tą sztangę, a prawdopodobnie najlepszym chwytem będzie trochę szerzej niż na szerokość barków. Ogólnie chodzi nam o to, żeby zachować prostopadłe przedramię do podłogi przez całą fazę ruchu. Nadgarstek zawsze nad łokciem, żeby ani nie szedł do tyłu, ani do przodu. Cały czas chcemy zachować prostopadły, wycelowany w sufit przedramiona. Mniej więcej na pierścieniu układam kciuki i właśnie na taką odległość łapię sztangę. Chwytamy ją tak, żeby sztanga leżała po środku, równiutko ułożona nad nadgarstkiem, na pewno nie na palcach, na pewno nie za bardzo do przodu też, równiutko nad środkiem nadgarstka. To będzie najlepsze dla naszego nadgarstka uchwycenie sztangi. Kiedy już ustalimy szerokość chwytu, następna rzecz, nad którą się powinniśmy skupić, to jest wywołanie rotacji zewnętrznej na sztangę. I wykonujemy to w taki sposób, jakbyśmy chcieli ją złamać w ten sposób, nie? Czyli jakbyśmy chcieli kciuki przesunąć na zewnątrz. No to rotacja zewnętrzna, wiadomo o co chodzi. Nie dość, że stabilizuje nam barki, to jeszcze pomoże nam w ułożeniu łokcia przez całą fazę ruchu. Także wywołujemy tą rotację w ten sposób, jakbyśmy chcieli złamać. Jak widzicie, łokcie od razu przesuwają nam się do przodu. I ogólnie najlepszą trajektorią ruchu tutaj byłoby oczywiście góra-dół, kiedy łokcie szłyby bardzo na zewnątrz. I to jest Najmniejsza dźwignia wtedy będzie i prawdopodobnie największy ciężar byśmy mogli wyciskać, lecz oczywiście dbamy o te barki, także ruch będzie trochę przesuwający się do przodu, w stronę dołu mostka, a nie góra-dół i wtedy łokcie też przechodzą do przodu, to zabezpieczy nam właśnie nasze cenne barki. Ok, skoro wiemy już wszystko, co zrobić z ułożeniem rąk na sztandze, wywołaniem zewnętrznej rotacji, przechodzimy do kolejnej części. Zajmujemy się resztą ciała. Pierwsza i najważniejsza rzecz to jest retrakcja łopatek, czyli ten ruch, ściągnięcie łopatek ze sobą. I to jest kolejny zabieg, który pozwoli nam ustabilizować nasze barki. To, czyli ustabilizowanie tych barków przez ściągnięcie łopatek plus za szerokie prowadzenie łokci zniszczyło właśnie ten mój bark, z którym już rok mam problemy. Także te dwie rzeczy są praktycznie najważniejsze. Ściągamy łopatki, łapiemy sztangę, wykonujemy tą rotację zewnętrzną, chcemy złamać sztangę i teraz mamy ustabilizowane barki. Możemy przejść dalej. Mamy ściągnięte łopatki, wiemy, co zrobić z rękami. Następnym etapem jest ułożenie pleców w łuk. I tutaj chodzi o to, żeby lekko się wygiąć, nie przesadzamy jak trójboiści na zawodach. Oderwane dół pleców od ławki, dotykają ławki poślady, które będą napięte, ale zaraz o tym. I góra pleców. Ściągam łopatki, rotacja zewnętrzna i układam się w łuk teraz. Także kiedy już mamy górę ciała ustawioną poprawnie, skupmy się na nogach. Oczywiście, tak jak już wspomniałem, poślady mamy maksymalnie napięte. Jak wywołać to maksymalne napięcie pośladków? Nogi są mocno wbite w ziemię. Staramy się stopy równolegle, kolana jak najbardziej szeroko. Więcej o tym owca w przysiadach zresztą. W każdym razie to nam pozwoli zmaksymalizować napięcie gluteusa maximusa, czyli pośladka właśnie. I stajemy się jedną napiętą całością. Także jesteśmy napięci od samych stóp po samą głowę. Ok, pozostaje nam wyciskać. Jeszcze na koniec chciałbym dodać specjalnie, żebyście zapamiętali. Nigdy nie ustawiamy łokci szeroko. Staramy się mniej więcej 45 stopni mieć tutaj kąt między ramieniem a naszym ciałem. Nigdy 90. Właśnie to nam niszczy nasze barki.
Pierwsze, nad czym chciałbym, żeby się skupić.
Dobrze, że to się nagrywa.